Dzień dobry, witam na nowej serii. Będziemy sobie tutaj omawiali tematy maturalne i na pierwszy ogień pójdą tematy z roku 2019 z maja. Oczywiście mówimy o maturze z historii. Także zapraszam do oglądania. Temat drugi brzmi: Karol Wielki był prekursorem zjednoczonej Europy. Ustosunkuj się do powyższej tezy, charakteryzując dokonania tego władcy w aspekcie politycznym, gospodarczym oraz kulturowym. Także to musimy tutaj ładnie wykorzystać. We wstępie warto byłoby potwierdzić tą tezę, że był tym prekursorem zjednoczonej Europy, ponieważ w rozwinięciu będziemy to argumentowali, a w zakończeniu jeszcze raz to później powtórzymy. Jakie były aspekty, główne aspekty polityczne? No przede wszystkim musimy powiedzieć o koronacji cesarskiej, która była w 800 roku, która odbyła się w Rzymie i to pozwoliło na potwierdzenie właściwie wyciągnięcia tego Karola Wielkiego do takiej najwyższej roli w Europie. No cesarz był wyżej niż król. Jako cesarz chciał stworzyć takie cesarstwo uniwersalne w Europie, gdzie można było powiedzieć, że on jako taki wielki obrońca chrześcijaństwa będzie robił wszystko, żeby to chrześcijaństwo docierało na dalsze tereny. Oczywiście przypuszczam, że cel, jaki mu wtedy przyświecał, no nie był tylko religijny, tylko głównie polityczny, bo dzięki tym podbojom powiększało się państwo, były łupy wojenne, a przecież na tym polegała wtedy jeszcze tak naprawdę walka jego wojów, jego dopiero zaczynającego się rycerstwa. A że przy okazji było chrześcijaństwo, to też należałoby tutaj wspomnieć. On jako władca stosował jakby system patrymonialny, czyli że on był władcą i decydował o każdej ziemi swojego państwa i mógł je dzielić jak tylko sobie chce, mógł je zapisać w testamencie, oczywiście tego nie zrobił, natomiast każda ziemia była jego własnością. Dalej, ujednolicił urzędy, ujednolicił system miar i wag, ujednolicił jakby podział administracyjny, gdzie całe państwo Franków było podzielone na marchie, na hrabstwa. No i co jest istotne, poza jakby unormowaniem tych urzędów, on je upowszechnił i jakby rozrzucał do kolejnych terenów, gdzie państwo Franków za Karola Wielkiego, zobaczmy na mapę, sięgało. Tu można było podkreślić, że te urzędy przechodzą też do innych krajów, kiedy to państwo Franków ulegnie rozpadowi w 843 roku. Także to tutaj, jeżeli chodzi o aspekt polityczny. Aspekt gospodarczy. No to tak, reforma monetarna wprowadził przede wszystkim srebrnego denara, swoją własną jakby monetę o wspólnym takim jednolitym wyglądzie, albo na przykład to, że ujednolicił tak naprawdę miary wagi w całym państwie Franków i to później też widać w krajach, które na gruzach tego państwa Franków będą powstawały za kilkadziesiąt lat po tych wydarzeniach.
Pisząc o aspekcie kulturowym, trzeba byłoby napisać o chrześcijaństwie, który stał się takim jakby spoiwem nie tylko dla państwa Franków, ale później też dla całego kontynentu, co jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o aspekt zjednoczenia całej właściwie jakby Europy jako prekursor, oczywiście ten Karol Wielki. Kolejnym aspektem będzie sam renesans karoliński, czyli tutaj piszemy sobie o ożywieniu intelektualnym, o Alcuinie, który tutaj jest dosyć ważną postacią. Piszemy sobie również o tym, że założył Karol szkoły przyklasztorne, w których uczono przecież 7 sztuk wyzwolonych, czyli trivium, quadrivium, to też możemy sobie tutaj wypisać. No i co jest istotne, ujednolicił on tak naprawdę całe pismo łacińskie. Pojawiła się przecież minuskuła karolińska. Próby takiego ujednolicenia architektury Karol też podjął, ponieważ pojawiła się przecież taka architektura karolińska, która nawiązywała poniekąd do samego antyku.
Karol Wielki, twórca Imperium Franków, uczynił z miasta Akwizgran centrum swojego cesarstwa. Cesarz lubił miasto znajdujące się w centrum jego imperium bardziej niż jakąkolwiek inną rezydencję, przede wszystkim ze względu na ciepłe źródła i świetne położenie miasta. Cesarz spędzał w Akwizgranie dużo czasu, upiększał je, wzbogacał nowymi budynkami i dziełami sztuki. Według ówczesnych źródeł ten królewski ośrodek nazywano drugim Rzymem. W tym okresie najważniejszym budynkiem w Akwizgranie stał się pałac zbudowany w VIII wieku. Pałac będący ozdobą całego cesarstwa Franków doskonale reprezentował wielkość panującego Karola Wielkiego. Wynosił się ponad królewskie budowle imperium, a także ponad inne, podobne budowle powstałe w tej epoce. Jednym z najwspanialszych dzieł budowniczych była kaplica, która do dziś zachowała się w niemalże idealnym stanie, a która była perłą architektury wczesnego średniowiecza.
Jeżeli chodzi o podsumowanie, warto byłoby sobie parę rzeczy jeszcze wspomnieć, ponowić je, potwierdzając tą tezę. To jest raz. Dwa, można byłoby też wspomnieć o tym, że jednak ta Europa Zachodnia wykształci swoją własną kulturę, która będzie tutaj jakby uderzała w świat arabski. No i my jako powiedzmy późniejsze państwo polskie na tych ziemiach środkowo-wschodnich będziemy czerpać z tego, co na zachodzie było już wytworzone, więc jakby nie patrzeć, no jest to pewien sposób na powiedzmy, że rozwijanie tej kultury, no i bycie prekursorem, o którym przecież w sumie tutaj mówimy. Ponadto za panowania Karola zaczęto używać słowo Europejczycy, więc jakby jednolitość na terytorium państwa Franków. No dalej wiadomo, było pogaństwo, ale tutaj to, co Karol opanował, co było w granicach państwa Franków, no było Europą i to już tutaj można byłoby wspomnieć. I jeszcze jedną rzeczą będzie to, że na przykład słowo Karol jest jakby prekursorem słowa król i dzisiaj używać tego słowa, więc jakby nie patrzeć, jest to coś, co było wzięte, no, Z poprzednich właściwie lat, z początków średniowiecznej Europy. To będzie koniec tematu drugiego. Zapraszam do tematu trzeciego. Ja dziękuję za uwagę. To była matura z 2019 roku z maja. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś wątpliwości, odsyłam Was na Facebooka. Na Facebooku jest taka strona jak Wiedza w Garści. Ja dam link pod spodem, gdzie możecie mi napisać, czy coś należałoby zmienić, czy ewentualnie jakiś konkretny temat miałbym omówić. Także zapraszam do współpracy. Do widzenia.